Również podjęliśmy, zarząd podjął uchwałę, że nie będziemy uczestniczyć w tych obchodach 19 marca. Nie będziemy Rulewskiego przed Rulewskim świecić i się jemu kłaniać. Niestety, poszedł sobie inną drogą, niech sobie idzie, ale niech nami nie wyciera gęby, za przeproszeniem. Wtedy rzeczywiście walczyliśmy razem. W 80., 81 roku. No, ale niestety drogi nasze się rozeszły. Po tym, jak był senatorem i jak haniebnie zachował się w Senacie, przebrał się za, bo ja wiem, jak to nazwać, więźnia, typowego takiego więźnia i szkalował, próbował naigrywać się, że w tym czasie, jak rządziła Prawa i Sprawiedliwość, oni są represjonowani. Udawał represjonowanego. I dlatego, proszę bardzo.
Przepraszam, że przerwałem Jarkowi. Proszę Państwa, historyczny moment, może poprzedzający powstanie przyszłej tablicy. Gdyby ktoś w tej chwili chciał zrobić pamiątkowe fotografie, to koledzy trzymają w rękach portrety naszych patronów. Jest okazja.
No niestety, ale ja też muszę być, bo byłem w tym czasie świadkiem historii 19 marca. No ale muszę odłożyć. Niestety, ale odłożę to.
Miałeś, chamie, złoty róg, ostał ci się wino szczur. A mury rosną, rosną, rosną i dosięgają prawie chmur. A mury rosną, niewidzialnie otacza wszystko szklany mur. Pytasz mnie, co to jest patriotyzm. Wielu mędrców wciąż nad tym się trudzi. Bo patriotyzm na dziś to mieć dzieci i wychować je na dobrych ludzi.
Proszę Państwa, między nami jest pani mecenas.